Cześć, drodzy przyjaciele.
Pozwólcie, że opowiem wam historię, która przekracza czas. Jestem starszą panią z tętniącego życiem Meksyku, ziemi żywych kolorów i głębokich opowieści. Na przestrzeni lat miałam przywilej uczenia się od otaczającej mnie natury, obserwując rozległe, niebieskie niebo rozciągające się nad naszymi górami i polami, które ciągną się aż po horyzont, i słuchając szeptów wiatru, który niesie ze sobą sekrety wieków. Dziś jestem szczególnie podekscytowana, aby podzielić się z wami niektórymi z najcenniejszych sekretów, które odkryłam, które były przekazywane z pokolenia na pokolenie, głównie przez niezwykłe kobiety z naszej społeczności. Są one prawdziwymi strażniczkami naszych tradycji, jak superbohaterki, które nie noszą peleryn, ale które niosą siłę i mądrość całego narodu. Te sekrety nie są tylko relikwiami przeszłości, ale kluczami do teraźniejszości, pokazującymi nam, jak być silnymi w obliczu przeciwności, cierpliwymi wobec prób i kochającymi się nawzajem, nawet w najtrudniejszych chwilach. Te cnoty były kręgosłupem naszej społeczności, pomagając nam prosperować i utrzymywać naszą żywą kulturę na przestrzeni niezliczonych sezonów. Odsłonie, jak nawet w czasach wyzwań, nasi ludzie znajdowali sposoby na kwitnienie, jak kwiaty, które wybuchają na pustyni po rzadkim deszczu. I jak w każdym geście troski i każdym słowie pocieszenia perpetuujemy mądrość naszych przodków. Więc oglądajcie to wideo do końca, gdzie każda historia jest niczym nić tkana w pięknym gobelinie naszego istnienia. Jestem tutaj, aby przewodniczyć wam przez to dziedzictwo wytrwałości i miłości, inspirując każdego z was, aby z dumą i honorem nieśli tę tradycję dalej. Usiądźcie wygodnie w swoim ulubionym miejscu, może z przytulnym kocem i filiżanką czegoś gorącego i smakowitego, i otwórzcie swoje serca na podróż pełną odkryć. Nadszedł czas, aby zanurzyć się w historie, które przetrwały pokolenia, wplecione w tkaninę czasu przez nasze rodziny. Zbadajmy wyzwania, które pojawiają się na naszej drodze i odkryjmy razem, jak je pokonać z mądrością i odwagą.
Ale zanim zaczniemy, sprawdźcie, czy już subskrybowaliście kanał, aby nie przegapić żadnego filmu. Dzisiaj nasza historia zaczyna się od bardzo szczególnej misji. Nauczyć się kochać i szanować to, kim naprawdę jesteśmy. Wyobraźcie sobie, że w każdym z nas jest stara skrzynia, pokryta kurzem i zapomniana w ciemnym kącie. W tej skrzyni nie ma złota ani klejnotów, ale coś znacznie cenniejszego. Prawda o naszej własnej istocie, skarb, który ujawnia, jak bardzo jesteśmy unikalni i cenni. Odkrywając i polerując ten skarb, zaczynamy rosnąć nie tylko na zewnątrz, ale i do wewnątrz, jak silne drzewo, którego gałęzie sięgają nieba, dotykając chmur w harmonijnym tańcu z wiatrem. Ale podróż się nie kończy. Nasza społeczna natura jest złotą nicią w gobelinie naszego życia. Cieszymy się wzajemnym towarzystwem, gdyż jesteśmy wzajemnymi odbiciami, które pomagają lepiej zrozumieć, kim jesteśmy i skąd pochodzimy. W każdej szczerej rozmowie, w każdym dzieleniu się marzeniami i obawami, wzmacniamy mosty, które nas łączą. Mówienie z otwartym sercem i słuchanie z uwagą są kluczami do wzmacniania tych połączeń, przekształcając proste interakcje w głębokie i trwałe więzi. Dbajmy o te mosty zrozumienia, bo przez nie uczymy się nie tylko o sobie, ale także o ogromnym świecie wokół nas. I to jest dopiero początek. Matka Natura, nasza wielka nauczycielka od zarania dziejów, ma jeszcze wiele do naszego nauczenia. Mówi do nas szeptem przez wiatr tańczący między liśćmi i śpiewa nam piosenki z szumem rzek wijących się przez lasy i doliny. Z każdym ruchem, każdym dźwiękiem odkrywa przed nami złożony gobelin życia, pokazując, jak każdy element natury jest ze sobą powiązany, jak delikatny balet Port Jackson. Ona jest mądrą, która uczy nas właściwego rytmu dla każdej rzeczy.
Są chwile, aby przyspieszyć i biec z wiatrem, czując wolność szybkiego i nieograniczonego ruchu. Ale są też chwile, aby zwolnić, głęboko oddychać i odpoczywać w cieniu wielkiego drzewa, wchłaniając ciszę, która odbudowuje naszą duszę. Ona pokazuje nam, kiedy trzeba być silnym, opierając się burzom, które próbują nas powalić, i kiedy nadszedł czas, aby być elastycznym, pozwalając życiu kształtować nas i prowadzić nas nowymi ścieżkami, podobnie jak rzeki, które, napotykając przeszkody, po prostu znajdują nowe trasy. Więc może zatrzymajmy się na chwilę, aby naprawdę posłuchać, co Matka Natura ma nam do powiedzenia. Nauczmy się od niej lepiej dbać o naszą planetę, ten cudowny dom, który dzielimy z tak wieloma innymi formami życia. A nie tylko to, ale także dbać o siebie, szanując naturalne cykle naszego ciała i umysłu, przyjmując starożytną mądrość, która uczy nas żyć w harmonii nie tylko ze światem wokół nas, ale także z wszechświatem w nas. Wyobraź sobie, że życie to wielka gra planszowa, gdzie każdy pionek reprezentuje osobę z własną historią, siłą i marzeniami. Każdy ruch, który wykonujemy, pomaga innym pionkom się rozwijać, stając się silniejszymi i bardziej odpornymi. Ta gra nie składa się tylko z pojedynczych lekcji. To skomplikowana mapa skarbów, która prowadzi nas przez labirynty i zagadki ku bardziej bogatemu i pełnemu znaczenia istnieniu. Na przestrzeni historii ludzie z różnych epok mierzyli się z formidablnymi wyzwaniami, prawdziwymi burzami trudności, z odpornością graniczącą z niewiarygodnością. Nie tylko przetrwali, nauczyli się dostosowywać i prosperować w chaosie. Ich historie są jak jasne latarnie na ciemnym morzu, prowadzące nas swoim światłem. Uczą nas być odważnymi i innowacyjnymi, znajdować kreatywne rozwiązania problemów, które wydają się nie mieć wyjścia, i zachować wiarę oraz nadzieję nawet w najbardziej zniechęcających sytuacjach. Każda narracja tych historycznych postaci służy jako płomień, który oświetla naszą drogę, pokazując, że mimo przeciwności można nie tylko wyjść z nich nietkniętym, ale także przemienionym i wzmocnionym. Te historie zachęcają nas do stawienia czoła własnym wyzwaniom z odwagą i niepoddawania się, gdy wszystko wydaje się stracone, ponieważ w każdym z nas tkwi zdolność do przezwyciężenia, ewolucji i przyczyniania się do tego, aby gra życia trwała dalej, coraz bardziej wzbogacona i pełna życia. W każdym z nas płynie niezwykła siła, niemal jak dziedziczony supermoc, który został przekazany przez tych, którzy przeszli drogi przed nami. Przekazali nam nie tylko historię, ale także niezłomną determinację, by nigdy się nie poddawać, bez względu na to, jak trudne jest wyzwanie. I wierzcie mi, wyzwania, które pojawiają się na naszej drodze, nie są tylko irytującymi przeszkodami. Są one osobliwymi, choć niewidzialnymi nauczycielami, którzy uczą nas niezwykle cennych lekcji. Każda trudność, z którą się mierzymy, jest złotą szansą na wzrost, wzmocnienie naszych mięśni mentalnych i emocjonalnych oraz pogłębienie naszego zrozumienia świata, który nas otacza. A wiesz co jeszcze? Kiedy stawiamy czoła tym wyzwaniom, stajemy się bohaterami własnego życia. Każde małe zwycięstwo nad naszymi lękami i każda pokonana przeszkoda dodają dynamicznego rozdziału do epickiej narracji naszego istnienia. Ale pamiętajcie, bycie bohaterem nie oznacza dźwigania ciężaru świata samotnie. U naszego boku mamy ligę wyjątkowych osób, naszą rodzinę, przyjaciół i całą społeczność. Są to towarzysze drużyny, sojusznicy, którzy wzmacniają nas w bitwach i świętują z nami przy każdym triumfie. Razem tworzymy niepokonany zespół, prawdziwą zbiorową siłę, która może stawić czoła każdej burzy, pokonać każdą przeciwność. Dlatego, kiedykolwiek czujesz się zniechęcony przed trudnym testem, pamiętaj, że nie jesteś sam. Jesteś częścią potężnej drużyny, a razem jesteście w stanie przekształcić największe wyzwania w trampoliny, które pozwolą wam wznieść się jeszcze wyżej. W jedności nie tylko przetrwamy, prosperujemy, zdobywamy i kontynuujemy pisanie historii wspólnych triumfów. Jeśli podobają Ci się te nauki, zostaw tutaj swój komentarz, abyśmy mogli dzielić się naszymi doświadczeniami życiowymi. Wyobraźcie sobie ciemną, burzową noc, gdzie błyskawice oświetlają niebo, a grzmoty rozbrzmiewają jak potężne ryki. To w takich chwilach strach i wątpliwości mogą zakraść się do naszych serc, sprawiając, że czujemy się małymi i bezbronnymi. Ale nawet w najgęstszej ciemności zawsze świeci światło naszych przyjaciół i rodziny. Są jak latarnie, zawsze gotowe zaoferować przyjazne ramię, szepnąć słowa zachęty i otoczyć nas swoją bezwarunkową miłością. Kiedy jesteśmy zachwiani lub niepewni, przypominają nam o naszej sile i wartości. A gdy burza minie, a słońce znów zabłyśnie, odkrywając dzień pełen osiągnięć i radości, to właśnie ci ludzie są obok nas, gotowi świętować każdą szczęśliwą chwilę. Śmieją się z nami, tańczą w rytm naszego zwycięstwa i sprawiają, że każdy szczęśliwy moment świeci jeszcze jaśniej. To wzajemne wsparcie jest jak magiczny supermoc, tarcza przeciwko przeciwnościom życia. Razem stawiamy czoła wyzwaniom, które mogłyby wydawać się nie do pokonania, gdybyśmy byli sami. Mieć odwagę stawić czoła każdemu dniu to jak dotykać dawnej siły, którą wszyscy wspólnie dzielimy, energii, która przekształca trudności w szansę na wzrost i mądrość. Ta ścieżka, którą wspólnie przemierzamy, jest pełna nauk. Każdy krok, nawet te, które sprawiają, że wahamy się lub potykamy, to lekcja, która czyni nas mądrzejszymi i silniejszymi. Jako podróżnicy na długiej drodze zbieramy historie, doświadczenia i wglądy, które nas kształtują i wzmacniają. A z każdym nowym świtem jesteśmy lepiej przygotowani do radzenia sobie ze światem, wiedząc, że u naszego boku podążają ludzie, którzy czynią podróż nie tylko możliwą, ale także satysfakcjonującą.
Tak więc, w każdym wyzwaniu i każdym świętowaniu uczymy się, że prawdziwa siła nie tkwi tylko w nas, ale również w niezłomnej sieci ludzi, którzy idą u naszego boku. Życie z odwagą jest jak niesienie pochodni, która została zapalona wiele pokoleń temu. Trzymając tę żywą płomień, kontynuujemy oświetlanie ścieżki, którą przetarli ci przed nami, jednocześnie wytyczając drogę dla tych, którzy jeszcze nadejdą. Razem tworzymy ogromny gobelin z historii i marzeń, zbiorową narrację, która świętuje zarówno dokonania przeszłości, jak i możliwości przyszłości. Teraz, gdy zbliżamy się do zakończenia tej ekscytującej podróży odkryć, spójrzmy naprzód, wyobrażając sobie, co jeszcze może nadejść. Zanurzmy się głęboko w nasze wnętrze, nawiązując kontakt z najczystszą esencją tego, kim jesteśmy. Tutaj, w ciszy między każdym uderzeniem serca, znajdujemy starożytną mądrość, która nas prowadzi. Te antyczne skarby wiedzy nie są tylko relikwiami przeszłości, ale kompasami, które kierują nas, jak żyć życiem pełnym znaczenia i celu. Każda chwila, którą przeżywamy, jest świętowaniem, okazją do docenienia cudu istnienia. W radości codziennego dnia, w prostych rozmowach, wspólnych śmiechach, a nawet w wyzwaniach, którym stawiamy czoła, zawsze jest coś do świętowania. Z każdym doświadczeniem uczymy się więcej o sobie samych i o tym, jak możemy przyczynić się do świata wokół nas. Zatem, zamykając ten rozdział naszej podróży mądrości, to nie jest pożegnanie, ale zaproszenie do dalszego odkrywania, uczenia się i świętowania. Każdy krok, który stawiamy naprzód, jest prowadzony przez wieki zgromadzonej wiedzy, a każda decyzja, którą podejmujemy, jest oświetlona światłem mądrości, którą odziedziczyliśmy. Idźmy razem, z otwartym sercem i duchem przygody, całkowicie przyjmując teraźniejszość, podczas gdy kształtujemy jeszcze jaśniejszą przyszłość. Wyobraź sobie, że nasze życia są jak wielki obraz, a każda akcja, którą wykonujemy, to pociągnięcie pędzlem.
To nie tylko o to, jak ludzie będą pamiętać nasze imiona czy przedmioty, które pozostawimy. Chodzi o żywe i ciepłe ślady dobroci, które malujemy na sercach tych wokół nas i w samej strukturze świata, w którym żyjemy. Teraz jest czas, aby głęboko zastanowić się nad tym, jak każdy akt dobroci, każdy udzielony uśmiech, każda wyciągnięta ręka i każdy gest troski, jak również każda przemyślana decyzja, którą podejmujemy, może przyczynić się do malowania jutra pełnego jaśniejszych kolorów, nadziei i pozytywnych zmian. Kobiety, niezbędne w naszej społeczności, są jak wielkie artystki tego ogromnego muralu zbiorowego. Z ich wrodzoną siłą i głęboką miłością mają one szczególne zadanie kierować i wzbogacać naszą przyszłość, dodając odcienie zrozumienia i współczucia do naszego wspólnego życia. Duchowa łączność, którą razem pielęgnujemy, służy jako nasz kompas na tej ścieżce pełnej celów, prowadząc nas przez kontury i niuanse naszych egzystencji. Ponadto, tworząc intymną przyjaźń ze wszystkim, co jest uważane za święte, z ogromnym wszechświatem, naturą, która nas otacza i oczywiście z każdą osobą, którą spotykamy, ta łączność przekształca się w prawdziwy supermoc. Ta moc wzmacnia nas, oświetla nasze drogi w chwilach wątpliwości i oferuje pocieszenie w chwilach potrzeby. To jak stałe przypomnienie, że jesteśmy częściami czegoś ogromnego i wspaniałego, znacznie poza zasięgiem naszego wzroku. Każdy z nas, swoimi codziennymi działaniami, tka niewidzialne nici, które łączą teraźniejszość z przyszłością, osobiste z uniwersalnym. Ta złożona i piękna tapiseria jest ciągle tkanymi niciami miłości i mądrości, demonstrując, że razem możemy stworzyć bardziej kochającą i odporną rzeczywistość dla nas i przyszłych pokoleń. Już prawie kończymy naszą historię, więc zostaw swoje lubię to aby ten film dotarł do większej liczby osób i w ten sposób pomógł im słowami pocieszenia. Mimo wyzwań i czasami burzliwych momentów, przez które przechodzimy, istotne jest, abyśmy pamiętali, że każdy dzień, który żyjemy, jest nieocenionym darem. Życie, ze wszystkimi jego złożonościami, jest cenną podróżą, którą należy świętować z wielką radością i głęboką wdzięcznością. Teraz, zbliżając się do końca naszej rozmowy, zastanówmy się, jak dziedzictwo i duchowość splatają się, tworząc wspaniałe święto życia, które otwiera jasne ścieżki do przyszłości pełnej znaczenia, głębokich połączeń i zaraźliwej radości. To szczere zaproszenie dla nas wszystkich, aby żyć z intencją, autentycznie łączyć się z innymi i celebrować każdy moment z całego serca. Z każdym krokiem, nawet tym najsubtelniejszym, budujemy dziedzictwo miłości, mądrości i radości, które przetrwa długo po naszej fizycznej obecności na tym świecie. Razem tworzymy cudowną historię, która nie tylko wzbogaca nasze własne życia, ale ma także moc inspirowania i wniesienia nowej energii do wielu innych osób w przyszłości. I teraz dochodzimy do końca tego filmu. Było niesamowitą przyjemnością dzielić ten czas z wami, żeglując po głębokich wodach starożytnej mądrości. Mam nadzieję, że odkrycia, które dokonaliśmy razem, rozpalą magiczną iskrę w waszym życiu, oświetlając nowe ścieżki i przynosząc zalew pomysłów i inspiracji. Niech słowa i historie, które dzisiaj razem zgłębialiśmy, rezonują w waszych sercach i umysłach, a każdy z was niech zabierze odrobinę tej magii, aby oświetlić nie tylko własną drogę, ale także drogi wszystkich dookoła. Jeśli uwielbiałeś ten film i chcesz kontynuować oglądanie i uczenie się więcej, co powiesz na dołączenie do naszej ekipy? Zapisz się i dołącz do naszej społeczności. Razem rozprzestrzeniajmy wiadomości o miłości i odwadze.
Bardzo dziękuję za to, że zdecydowałeś się podróżować ze mną tą niesamowitą drogą. Niech światło wiedzy nadal świeci na Twojej drodze, aż do naszego kolejnego spotkania. Nie zapomnij się zapisać na więcej takich przygód i zawsze pamiętaj, każdy kroczek, który robisz, to ruch w wielkim tańcu życia. Do zobaczenia w następnym filmie. Ludzie!